A może nie wiesz, w co zainwestować? A może masz taką myśl, żeby, żeby ulokować swoje środki w jakiś cel społecznie przydatny i zastanawiasz się, co by tu zrobić, żeby komuś pomóc, na przykład dzieciom, na przykład dzieciom z niepełnosprawnościami albo po prostu dzieciom z autyzmem, to na pewno wiemy, jak to zrobić. <laughs> Mamy doświadczenie. Więc jeżeli jesteś przedsiębiorcą albo po prostu masz jakieś ekstra środki, które chciałbyś rzeczywiście zainwestować w, i ulokować w cel przyjazny i taki przydatny społecznie, to zachęcam Ciebie do kontaktu z nami. To, czym się zajmujemy, to prowadzimy edukację, rehabilitację dzieci ze spektrum autyzmu. Robimy to dobrze. <laughs> To jest jedna rzecz. Druga, wkładamy w to serce, a trzecia, mamy kilkunastoletnie doświadczenie w tym, co robimy i, i przyświeca nam cel związany z utrzymywaniem najwyższej jakości, ale najwyższej jakości również w kontekście takiego skalowania, również w kontekście zwiększania dostępności jak największej liczbie dzieci ze spektrum autyzmu. Mamy w tym ogromną takie poczucie, wiesz, takie poczucie misji, nie? O, ogromne, ogromną frajdę w tym, co robimy, bo wiemy, że robimy to dobrze, wiemy, że mamy podstawy merytoryczne i wiemy, że to nam się po prostu udaje. Dlatego jeśli chcesz dołączyć do nas-, naszego zespołu, to oczywiście zapraszam Ciebie. Chętnie będziemy promować Twoją firmę, chętnie e, wspólnie podziałamy, zrobimy cuda dla tych naszych dzieciaków ze spektrum. Także pozdrawiam Cię gorąco. Wpadnij na naszą stronę w w w kropka autyzm myślnik spektrum kropka p l albo na nasze konta facebookowe czy instagramowe. Na pewno nas tam łatwo odnajdziesz. Zrzeszamy ogromne rzesze ludzi, rodziców, nauczycieli, terapeutów. Mm, po prostu <laughs> niech będzie dobrze w tym życiu. Trzymaj się. Pozdrawiam Cię serdecznie.